Hej wszystkim, z tej strony McRobon Stewka i witam wam dzisiaj, witam wam, bam bam, sram, witam was w dzisiejszym filmiku. Yy, będzie to A S M R kawka ze mną i narzekanie na życie, bo dzisiaj jestem dosyć w gór. Dzisiaj jest sobota, dwudziestego czwartego października. Yy, zaczniemy od świeczki, żeby był klimacik. A, i jest requirement, już za późno, już spaliłem, ale jest requirement, żeby oglądać ten filmik, mianowicie musicie sami mieć kawę, bo pijemy razem kawę. You know. Zaraz sobie ponarzekamy, girl. Mam zapalniczkę y, i zapałkę, zapalniczkę też w sumie, ale nie palę papierosów. Ogólnie ja palę, ale nie papierosy. O Boże, jestem taki crazy w ogóle. I know. O, to nie jest mój dzień. Chciałem powiedzieć, o właśnie się zrobiło dwadzieścia procent w baterii w iPhone'ie, a teraz jeszcze mi zgasła zapalni-, zapałka. I jeszcze jest cały inny temat, przez który zacząłem nagrywać. Dzisiaj naprawdę nie jest mój dzień. What the hell? Tak seriously. Ej, ja muszę uważać, bo wychodzę wieczorem. Dzisiaj jest sobota i coś może mi się stać, ty. Teraz będę uważał już. Teraz już na serio. Boże, to było jak w jakimś oszukać przeznaczenie. Nie dość, że zapałka, to jeszcze telefon. Girl, I'm over this Saturday, I swear. Będzie mi burczeć w brzuchu, bo dzisiejsza, dzisiaj moja dieta, Boże. Dzisiaj jedyną rzecz, którą jem oprócz obiadu późnym popołudniem, jest kawa. To jest moja druga kawa dzisiaj. Nie wiem, nie mam ochoty jeść, po prostu się zapychać. W sensie mam ochotę jeść fizycznie, bo czuję głód, ale mentalnie nie mam ochoty. Dlatego się napycham kawą. Jakby co, wiem, że to nie jest zdrowe. I mam słuchawki. Kurde, właśnie. Mam słuchawki nie po to, żeby mikrofon był, tylko o, wyciszony. Mam wszystko wyciszone. One mają zajebiste wyciszanie, naprawdę. No, noise, noise cancellation. Ja już miałem noise cancellation na jakichś innych słuchawkach, chyba na tych Samsungowych. Yy, ale muszę naprawdę przyznać, że jest ogromna różnica. Ja akurat nie jestem osobą, która lubi noise cancellation, to są Samsunga. Na co dzień, na przykład jak jestem w autobusie czy coś, ja wolę słyszeć, co się dzieje ze względów, nie wiem, bezpieczeństwa survivalowych czy coś. Ale na przykład w tym settingu, kiedy czasem się wstydzę mówić, nie wiem, bo mam wrażenie, że sąsiedzi słyszą czy coś, a zwłaszcza jak mówić głośno, czego praktycznie nie robię, jeśli nagrywam zwykłe filmiki, tam jest moje drugie studio, ta biała ściana to jest moje drugie studio, to jest pierwsze studio. To było krzesło, nie. A jak mam wyciszony dźwięk, czuję się w takiej próżni, to jestem bardziej odważny mówić, dlatego wyciszyłem, dlatego mam słuchawki. No i dla szpanów wiadomo. Mam je od kilku dni. Mam je od środy chyba. What the hell?
Ameno, norine, dorine, ameno. Teraz będzie mi ta piosenka leciała w głowie. Mi, me, ri, re, di, re, di, re, di, re, di, re. Ameno, nu, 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 nu. Ameno, da, da. Coś tam. Ameno, twoja stara. Ameno, to twój stary. Dobra, to słucham. Anyway, I don't care. Już mam gdzieś w ogóle dzisiaj nic mi nie robi, czy jest suchy filmik, czy whatever. Teraz będę musiał świeczkę kupować. Ostatnio jak zapaliłem świeczkę, to było przez przypadek, niespecjalnie do filmu. W sensie przez przypadek, sama się nie zapaliła, ale nie miałem, nie było tak, że o, zapalę do filmu. Po prostu już ją miałem zapaloną, mówię, a tam do filmu. I teraz będę zawsze musiał mieć. Zauważyłem, że ten mikrofon łapie dźwięki, bo to jest dobry mikrofon. Ale on jest dobry, jak jest w miejscu, a taki do ruszenia nie jest dobry. Yy, I on łapie niektóre dźwięki za bardzo, niektóre nie, bo na przykład nagrałem unboxing tego Xboxa i on mega łap, ale lubię takie kolory wszystkie, wiecie, jestem kolorowy. Lubię dźwięki papieru czy kartonu i on za głośno w ostatnim filmiku z Xboxem je wyłapywał, a mój głos nie wyłapywał, czy szept. Jakby co, wiem, że wszystko jest chaotyczne, no ale mam podejrzenie A D H D. Słuchajcie, dzisiaj narzekam na mikrofon właśnie, to jest główny temat. Te wszystkie kabelki to jest kilkaset złotych, żeby nagrywać właśnie A S M R tutaj, żeby mieć, ale to nie działa, nic nie działa. O tym zaraz. Yy, mam nowy pasek do Apple Watcha za dwadzieścia złotych z yy, Media Expert, nie z Euro R T V, bo stwierdziłem, że nie wiem, jakoś tak bardziej neutralnie wygląda, plus ja miałem zawsze kiedyś zegarki czarno-czerwone i jakoś tak fajnie to wygląda, jak jest taki jest bardziej neutralny. Ten czerwony pasek nadal uwielbiam, ale, ale ten look jest bardziej neutralny, bo ten czerwony jest taki czerwony. Yy, nagram też filmik o Apple Watchach, jak, jak przy, przylecą mi z na kolejne nakładki, to będzie fajne. Yy, dzisiaj jest mega ciepło, dwadzieścia dwa stopnie w Warszawie, jest, a przypominam, jest czternastego października. Mam nadzieję, że pijecie tę kawę, albo nie wiem, śpicie, albo cokolwiek, albo włączyliście sobie w tle.
Ja w ogóle teraz robię tak, że na przykład idę do pracy czy coś, mam stylówkę. Ja robię jak Trisha Paytas, ona ogólnie mnie bardzo inspiruje, jeśli chodzi o twórczość w internecie, bardzo. I wiem, że ona jest kontrowersyjna, I mean, ja ją znam pewnie jak nie jedna osoba w Polsce, w sensie jako jedna z nielicznych tak bardzo. Oczywiście mówię o patos, jak to się mówi? E, to takie jak, jak widz ma takie dziwne, dziwną relację z youtuberem, którego ogląda, jak to się nazywa, ty? Ty, a ja teraz mam wyciszone słuchawki i pewnie nawet nie słyszę, jak mój brzuch dźwięki robi. Ale oglądam filmiki przed publikowaniem. Jak to się nazywa, że unhealthy relationship with an influencer. Parasocial. Parasocial relationship. No to ja mam takie z Trishą, ale przynajmniej zdaję sobie z tego sprawę. To jest mój parasocial wtedy. I zapomniałem się powiedzieć. A, z tym ubieraniem się i na przykład jak już się ubrałem, umyłem i wszystko i mam stylówkę, załóżmy, no to później jak wracam do domu, lubię nagrywać w niej, zanim wrzucę do prania, żeby jeszcze coś mieć z tych ubrań. I to miałem założone w środę, dzisiaj jest sobota i tak pod wieczór przez jakiś czas, co chwilę to zakładam, bo myślę, że będę nagrywać coś tak jak teraz i w końcu tego nie robię. No i nie wrzucam do prania, ale dzisiaj już w końcu wrzucę do prania. Mam problem z takim backlog, w ogóle znak, o, jeszcze drugie narzekanie będzie na nagrywanie, bo jakoś tak z tym nagrywaniem mam problem, to, nie wiem, czy to, to przez mój mózg, ale nie wiem, czy to jest A D H D, czy O C D, czy co. Ja co chwilę rzucam te wyrazy, wiem o tym, że nadużywam tych określeń, tych y, neurodivergent y, conditions. Nie wiem, jak to po polsku powiedzieć i nie próbuję być Lexi teraz, że oh guys. Ja tak cały czas mówię i cały czas tak mówiłem. Yy, po prostu niektóre wyrazy znam lepiej po, po angielsku niż po polsku i na odwrót. I w ogóle nie widać tych kolorów tym. I um, no i z tym nagraniem na przykład, bo mam teraz te kilka kanałów, mam McRobon Stewka, McRobon Stewka dwa, Stewka A S M R i Stewka Gaming i ogólnie gaming to muszę dokończyć, Resident Evil to wiem o tym i mam dużo planów strasznie, żeby nagrywać fajne gry, stare gry, w A S M R gry. Specjalnie pada kupiłem, żeby grać w stare gry na, na komputerze, ale jakoś tak, powiem wam, będąc twórcą i, i po prostu przytłacza mnie to, że nikt nie ogląda rzeczy, które wrzucam. To jest taki mega skrót. Eee, I zaraz to rozwinę. Wiem, że miałem gadać o mikrofonie, no ale whatever. Eee, mógłbym też udawać, o dobra, to opowiedz mi o twoim dniu. Dobra, zróbmy to. Słuchajcie, skoro pijemy razem kawę, to musimy razem gadać. No to teraz powiedz mi co u ciebie. No właśnie, bo u mnie, słuchaj. Pomilczę trochę, posłucham, co mówisz.
Right. No, bez kitu jest tak. No, bez kitu. Zgadzam się. No i dobra, i słuchajcie. Właśnie w angielskim fajnie się robi A S M R, bo mówisz po prostu you, ty. A u nas musisz rozdzielić ty na wy. I mówiąc, słuchajcie, robię, skracam ten kontakt widza z, ze mną, który powinien być bliższy w A S M R. Bo mówiąc ty, to jest takie o ty, hej ty. I czujesz ten właśnie tingles, na przykład to jest jeden z triggerów. No ale ja nie chcę, mi się głupio jest tak mówić ty, ty, jakby to była jedna osoba, bo ja wiem, że to jest milion osób przede mną. Milion minus dziewięćset tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, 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 dziewięć. Ehm, no i z tym nagrywaniem mam problem z McRobon Stewka dwa, bo na przykład oglądam Survivor, Drag Race U K i Big Brother i chcę nagrywać recenzje tych programów, bo nikt tego nie robi w Polsce, mam wrażenie. I chcę być pierwszy, ale blokują mi filmiki. YouTube blokuje mi filmiki, bardzo mi to irytuje, bo nawet daję kilka sekund i oni to blokują. A, a nie chce mi się zdjęć o, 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 omawiać, ja bym chciał na żywo reagować i, i to mnie frustruje. Kolejna rzecz, frustruje mnie to, że mało ludzi ogląda te kanały, co rozumiem. Ja nie mam podejścia, że mi się należy przez to, że mam stewkę czy coś. Nie, kompletnie, po prostu tak czy siak to jest irytujące nadal. Ja lubię tak żyć, żeby nie, nie wykluczająco, że na przykład jedną rzecz czuję czy coś i druga nie musi się od razu wykluczać, tak niebinarnie, ja już to powtarzam też. Ja nie jestem niebinarny, jeśli chodzi o moją tożsamość płciową, chociaż mógłbym być, no tak jak, na razie myślę, że nie jestem, ale jeśli chodzi o życie, to lubię niebinarność, bo wkurza mnie, że na przykład opowiem, lubię Xboxa, to PlayStation od razu musi być do dupy, ja tak nie myślę. Na przykład są takie subreddity na Reddicie, jeden jest gatekeeping, kiedy właśnie ludzie są częścią jakiejś grupy czy coś. O, wezmę pomadkę, żeby były dźwięk. Wąsy też. Żartuję. I gatekeeping to jest właśnie takie, że na przykład, o, jestem fanem Top Model i ktoś, kto obejrzał jeden odcinek, coś tam mówi, o, też lubię ten program, a ty, o, ale ja jestem prawdziwym fanem, coś tam, że tak nie dopuszczasz ludzi, a drugi jest fajny też, bo, ale to jest taki ironiczny ten gatekeeping, że to pokazuje ludzi, którzy tak robią i krytykuje to. A drugi jest Gates Wide Open, czyli odwrotność pokazująca ludzi w internecie, którzy właśnie nie są tacy, że na przykład, że są tacy, że o, na przykład to mi się nie podoba w tobie, ale coś tam, coś tam, że, że jak na przykład powiesz, o, nie znasz tego Top Model, ale cieszę się, że w ogóle oglądasz. No to jakby to jest Gate Wide Open, że tak nie masz problemu ludzi do siebie, jakby jasne, bądź częścią tego czegoś też. Yy, i, I właśnie ja tak żyję. Staram się przynajmniej.
I z tymi filmikami, na przykład McRobon Stewka dwa, właśnie to jest jedna rzecz, która mnie irytuje, to już powiedziałem, że dużo mam do, do nagrywania i tego nie robię, bo nie wiem, jestem zmęczony po pracy czy coś, mimo że to nie jest fizyczna praca, ale mentalna. I później jestem zły, że tego nie robię i wtedy i też jestem zły, że nikt nie ogląda i w ogóle wtedy nic nie robię. I tak siedzę po prostu kilka dni i mam ten backlog z tyłu, że muszę wiele rzeczy nagrać, a nic nie nagrywam. No i to, nie wiem, też myślę, że jesień ma to coś do tego, bo jesień to jest dla mnie najgorszy okres w życiu w Polsce w ogóle. Te kilka miesięcy do zimy, w sumie ogólnie dopóki nie jest ciepło, to jestem, jakby mam depresję, ale w zimę już jakoś tak jest inaczej trochę. Przynajmniej tak mi się wydaje. No ten okres teraz do końca roku jest dla mnie najgorszy. I może dlatego mam taki off vibes i w ogóle nie mam ochoty nic robić. Plus też ja dużo nagrywam i, i widzę, że coraz więcej takich przerw potrzebuję. Ale pewnie dlatego podejrzewam, że po prostu nikt tego nie ogląda i, i, i irytujące, nie w sensie na was, że się irytuje na sytuację, na życie, że takie jest życie i irytujące jest to, że po prostu nikt nie ogląda rzeczy, które wrzucasz. I owszem, Stewkę oglądają ludzie, ale ja nie chcę tylko Stewki nagrywać, ja jestem artystą wielo kanałowym i też wiem, że to arogancko brzmi, ale tak jest. No. Na szczęście dla was, yy, A S M R-owców, jeśli w ogóle ktoś to ogląda poważnie, akurat A S M R nie mam problemu nagrywać, bo łatwo się nagrywa A S M R i też mam się, i lubię to robić też, w sumie lubię nagrywać wszystko, ale też ten kanał najlepiej sobie radzi z tych moich czterech, tych trzech nowych i to mnie motywuje, żeby nagrywać. Yy, i mam już kilka, no jakby naprawdę chcę do tego podchodzić w miarę możliwości na poważnie, bo oczywiście mam tę pracę swoją i jakby nie jest mi łatwo. Ta praca też wysysa ze mnie dużo energii, mimo wszystko, mimo że jakby to jest I T i nie, nie wiecie, nie jestem w jaskini jakiejś czy coś, ale no nie, jest człowiek zmęczony i, i czasem też planujesz robić po pracy i po prostu wracasz z tej pracy i może nie jesteś jakiś taki o Boże, wyczerpany fizycznie, to mentalnie masz blokadę i po prostu jesteś taki, nie mam ochoty na nic. Nawet mi się grać nie chce. I też nie wiem, czy to jest właśnie A D H D czy O C D, ale na przykład dla mnie granie już teraz nie jest tylko granie. Dla mnie każde granie teraz to jest content. I na przykład czasem po prostu w ogóle nie gram, bo wiem, że mam grać, jeśli chcę grać nawet, o mówię, o pograłbym sobie. Ale kiedyś bym sobie po prostu pograł, a teraz jestem taki, nie no, muszę to nagrać, bo dla mnie teraz wszystko jest contentem. I, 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 i chęć tworzenia tego czegoś co chwilę coraz więcej. I to mi się też z O C D, nie wiem. I że mam ochotę po prostu wszystko, co robię, dokumentować, bo to może być contentem i może kiedyś się przyjąć, czy coś, you know what I mean? Na przykład powiem, o, zagram sobie w jakąś starą grę, no to muszę włączyć do nagrywania program, mikrofon, bla, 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 wszystko ustawić, światło, mam nawet światło. Mam dwa światła, ale to jedno używam do gier. A te dwa razem, jeśli nagrywam TikToki, czy tam, ja mówię TikToki, ale ogólnie filmiki te takie główne. No, także generalnie nie jest łatwo i wiem, że to jest takie użalanie się nad sobą, no ale jakby każdy ma prawo użalać się nad sobą, ja to robię teraz też. To nie jest tak, że ja mówię, o Boże, ja mam najgorzej ze wszystkich. Po prostu narzekam.
Dalej, czajnik mi się dzisiaj zepsuł. Dzisiaj sobota, to jest gówniany dzień. Nie wiem, czemu czajnik mi się zepsuł. Już jedną kawę dzisiaj piłem, właśnie taką półlitrową. I wróciłem, pojechałem po tę przejściówkę do mikrofonu, zacząłem zdjęcia i się wkurwi fem. Ja mówię, dobra, to kawę wypiję, żeby się uspokoić. Jakoś tak, nie wiem, to jest dla mnie taki komfort. I czajnik mi nie działa. Girl. Oczywiście byłem sobie na początku byłem taki, nie, ale jakby wiem, że można po prostu w garnku podgrzałem wodę. I to jest nowy czajnik, też tani, ale nowy, będę musiał następny kupić. Także to mnie zirytowało. Teraz główny temat, od którego wyszedł dla mnie pomysł, żeby nagrać to narzekanie, a jednak pominąłem, to mikrofon. Słuchajcie, ja chciałem, mam, miałem pomysł, żeby nagrywać, nadal mam swoje TikToki z głosem takim narratującym na żywo, bo dużo ludzi pisze, czy pisało kiedyś, jak jeszcze oglądali, że o, ten dźwięk nie zgrywa się z ruchem ust. You don't say! Jakbym nie wiedział. Yy, I to nie jest jakiś wielki, że ludzie narzekają na to. Nie, nie, nie. Po prostu jakby niektórzy zwracali na to uwagę i jakby spoko, większość ludzi nie ma z tym problemu. Yy, ale myślę, że być może podświadomie, mimo że nie mają problemu, lepszy by był odbiór tych filmików, gdyby jednak ten dźwięk był taki, jaki ma być, tak jak teraz. Yy, myślę, że nawet jak nie myślą o tym, to podświadomie może się bardziej irytują, mózg się irytuje, bo, bo głos się nie zgrywa z ustami. Mówię, dobra, to kupię mikrofon. Ja już kilka razy ryzykowałem pieniężnie, inwestowałem w rozwijanie kanału i pierwszy raz jak to zrobiłem, czyli kupując nowe peruki, nie miałem kompletnie pojęcia, czy to jest warte zakupu, w sensie czy warto, i wydałem kilkaset złotych na nie i było warto, bo wtedy Stefka miała ten taki renesans, ten yy, makeover, co przeszła z tych białych włosów, tych na te blond, które ma teraz. I teraz dlatego jak inwestuję w jakieś takie lampy, czy mikrofon, czy coś, to po prostu liczę na to, że jakby to będzie miało przekład na podwyższenie statystyki i w ogóle odbioru, jakości i wszystkiego. Dlatego tak bardziej ochoczo inwestuję. A i tak się wkurwiłem. Teraz już chyba mogę przeklinać. Na początku filmu nie można. No bo kupiłem mikrofon za sto złotych, a wydaje mi się teraz kilkaset złotych na przejściówki i takie tam, a nadal on nie działa, jestem wściekły. I słuchajcie, zacząłem się od tego, że kupiłem mikrofon Sony A W C, coś tam twoja stara, za jakieś sto dwadzieścia złotych. On jest bardzo dobry, jak działa. No i wiecie, bym sobie robił tak i bym sobie nagrywał, by było zajebiście. Tak samo A S M R na przykład jak jem czy coś, to wolę tak, a nie. I mam, mam teraz ten, jestem taki nabuzowany. I kupiłem go z Media, z, tak, z Media Expert, nie działał, w sensie tak myślałem, no bo podłączałem do telefonu jednego, do Androida, do komputera i nic nie działało. No to zwróciłem go bez problemu i napisałem, że nie działa i w ogóle. Już wtedy kupiłem przejściówkę chyba, tylko wtedy kupiłem pierwsze dwie przejściówki i nadal nie działał. Bo to już miałem wcześniej. Jedną właśnie teraz na przykład mam podłączoną do iPhone'a, żeby mikrofon U S B działał i ta działa. Mikrofon też.
No i dobra, i mówię, dobra, to zamówię jeszcze raz, to był błąd. Zamówię jeszcze raz, ale z innej firmy, w sensie z komputronika i zamówiłem i przychodzi. No i biorę ten i patrzę, nie działa, mówię, ja pierdolę. Już pomijam to, że musiałem wydać tutaj kilkadziesiąt złotych na, kilkadziesiąt złotych na tę przejściówkę. Kilkadziesiąt. Tej nie liczę, bo tej używam normalnie ze słuchawkami. Oraz kilkadziesiąt na tym. I już te też nie działa, mówię, Jezu. Powiem, słyszę, nie działa po tylu czekaniu na, na przesyłki, po tylu przejściówkach. I mówię, dobra, poddaję się z tym mikrofonem. Niemożliwe, żeby dwa z rzędu nie działały mikrofony z innych firm, te same, ale z innych jakby sklepów. Wiem, że jest takie ryzyko, ale jednak coś tam się dzieje z tym telefonem, że on na przykład się wycisza, że dźwięk nie działa, jak podłączę go, czyli coś tam jest jakaś reakcja. I moim zdaniem po prostu telefon wykrywa ten mikrofon jako zestaw słuchawkowy, a nie nagrywający. No i dobra, i tu już wydałem ten. No i minął jakiś, kilka, jakiś czas i mówię, dobra, to już po prostu kupię inny mikrofon. Ale nie chciałem dużo pieniędzy wydawać, bo te takie prawdziwe Rode to tam po tysiąc złotych mi szkoda jeszcze tyle. Ten kosztował siedemset i to był najdroższy mikrofon, jaki mam. I szkoda mi kasy teraz przynajmniej. I a no, nie chcę inwestować tysiąc złotych. Boję się, że będę musiał, ale na razie nie chcę i nie mogę zresztą, bo mam kilka kredytów, w sensie na te sprzęty. Muszę po prostu... Ta sytuacja z tym już stwierdziłem, że nic nie kupuję i muszę się trzymać tego, bo kupowanie jest uzależniające, zwłaszcza jak jest jesień i chcesz sobie humor poprawić. I kupiłem ten, w internecie szukałem jakiś tani mikrofon, który widziałem, już teraz pisałem, że specjalnie dla iPhone'a, żeby działał. No i ten działa, bo on ma już przejściówkę Lightning i jest bezprzewodowy i tak tam. I kilka filmików z nim nagrałem, ale niestety, i nawet A S M R jeden, ale niestety jakoś w ogóle mi się nie podobała, bo on, on ma jakieś wbudowane, wbudowane noise cancellation, czego nie lubię. To jest właśnie wyciszanie filmiku, żeby było cicho, tylko że to robi A I i niestety A I jest błędne czasami. I w A S M R każdy dźwięk jest ważny, nawet niski, wysoki. I, i on wyciszał po prostu dźwięki, których nie chciałem, żeby wyciszał. Jeśli chodzi o zwykłe filmiki, jakoś była ok, ale też bez szału. I to też było sto ileś tam złotych, sto pięćdziesiąt. I ogólnie on działa, ale ten, ta jakość tutaj jest coraz lepsza i ta jakość już mi nie odpowiada, to już nie te czasy. Ja go będę używał po prostu, jak będzie emergency. No i jakoś ostatnio właśnie w tym tygodniu, bo to też było pół miesiąca temu już, mówię, dobra, spróbuję jeszcze raz podejście do tego mikrofonu. I widziałem, że na jednych filmikach, bo ogólnie innym działa, innym ludziom działa, tylko mi nie. Już ja chyba go zwrócę też, to jest moje ostat-, osta-, ostatnie postanowienie, że go zwrócę. Mam to gdzieś, wyślę im zdjęcie tych wszystkich końcówek i powiem, że on nie działa. Boże, dwieście minut! Że on nie działa. I widziałem na filmikach jednych, że pokazywali, że ma dwa paski, a jedni, że ma trzy. I mówię, dobra, to kupię tą przejściówkę z dwoma czy z trzema, tą, przepraszam. I w ogóle zepsułem sobie stojak do mikrofonu. Po prostu same sukcesy w tym tygodniu. I kupiłem ten teraz za siedemdziesiąt złotych. Dzisiaj dosłownie go odebrałem i mówię, dobra, to już będzie to, byłem przekonany, że działa. Podłączam, nie działa.
Ja wydałem dosłownie z pięćset złotych na to wszystko. Nie działa. No bo działa źle. I dlatego jestem zły. I at least ja przynajmniej mam ten filmik tutaj, że mnie zainspirowało do rantu z kawą do A S M R. Może ten filmik będzie miał magicznie milion wyświetleń, ale wiem, że nie będzie. Już nagrałem ranta na story i było lepiej, a teraz już jest w ogóle mi lepiej, jak sobie ponarzekałem. Odhaczone jest narzekanie, mentalnie już to jest odhaczone i git. I jakby z tymi końcówkami wiem, że one mi się kiedyś przydadzą, bo zawsze tak jest, że te rzeczy kiedy prędzej czy później mówisz, o szkoda, że nie mam tego, szkoda, że nie mam tego, także spoko. Tak samo kiedyś z mikrofonem też pewnie mi się przyda i być, no ten zwrócę, to mam w dupie, to już nawet go nie liczę. I może ten będę kiedyś też korzystał, ale po prostu akurat nie jestem w takim momencie teraz życia, gdzie nie robi mi strata pięćset złotych. Plus jeszcze niedawno miałem akcję z dyskiem zewnętrznym, babcia z O L X mnie oszukała na dwieście złotych. I to nie są jakieś wielkie kwoty, ale to jest irytujące, jak tracisz pieniądze. Ja nie lubię tracić pieniędzy w sposób nieoczekiwany. No i to po prostu się nazbierało wszystko. Także tyle. Od razu mi lepiej. Kilka wdechów. I jest lepiej. Chcę, byście wiedzieli, że ja nie myślę tak, że mi się należy. O, brudny kubek. Nie. Że mi się należy, należą wyświetlenia czy coś. Ja tak nie myślę. E, Wcale nie. Ja wiem, że showbiz jest ciężki, jest bez skrupułów i ja i tak się nie poddaję, często się nie poddaję i, to, i też nie mam jakiegoś te, teraz wielkiego kryzysu, że o, nic nie chcę nagrywać. Po prostu mam taką mniejszą, jakby wiecie, czasem jest w górę, czasem jest w dół, teraz jest w dół, że z tymi innymi wszystkimi rzeczami. I uważam, że to, że nie jest tak, że oczekuję, że mi się coś należy, nie wyklucza tego, że mogę być podirytowany, że tego nie mam. Jakby nie muszą się wykluczać te rzeczy, wracamy do niebinarności życia i, i, i tyle. I sobie ponarzekałem, życie idzie dalej. Mam nadzieję, że się zmotywuję do nagrywania i zobaczymy, kochani. I też mam nadzieję, że u was jest wszystko ok, mimo tego, że jest jesień. Jeśli nie, to piszcie w komentarzu, co tam wam dolega, sobie pogadamy na następnym filmiku. I, i życzę wam miłej soboty, miłej jesieni. Życzę wam zdrowia przede wszystkim, mało stresu, do, dobrej atmosfery w pracy i wszystkiego dobrego, kochani. Pozdrawiam was. Pa, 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 pa. Żegnam.